Jubileusz 60-lecia istnienia świętował w Szamotułach Klub Brydżowy Kleks. To jedna z najstarszych, a zarazem najbardziej utytułowanych sekcji sportowych w Wielkopolsce. 60. urodzinom Kleksa towarzyszyła inna ważna rocznica, mianowicie 20-lecie istnienia w Szamotułach uczniowskiej sekcji tego klubu. Uroczystości jubileuszowe odbyły się w Szamotulskim Zamku Górków, do którego przybyli m.in. przedstawiciele władz.
To też okazja do podsumowań, ale też do chwili wspomnień, do rozmów, do powrotu do tych chwil, do których chętnie wracamy, czyli czasów również i młodości, ale tych czasów pierwszych takich ruchów założycielskich pod koniec lat 50. To najstarszy klub brydżowy w Wielkopolsce, starszy w ogóle od Federacji Światowej Brydżowej, więc takie rocznice trzeba świętować.
Bardzo się cieszę, że otrzymałam zaproszenie na dzisiejsze spotkanie, na to wydarzenie. Brydż to jedna z najstarszych gier karcianych i cieszę się bardzo, że mieszkańcy powiatu także propagują tę grę.
Dzień dobry, witamy Państwa wszystkich bardzo serdecznie w tym wyjątkowym miejscu, w tak szczególnym dniu, jakim jest 60-lecie Sportowego Klubu Brydżowego Kleks oraz 20-lecie Uczniowskiego Klubu Brydżowego Kleks.
Słuchajcie, ja zacznę tak troszkę nietypowo, bo to, że tu jesteśmy, zawdzięczamy tym ludziom, którzy założyli ten klub. A dzisiaj mamy takie szczęście, że jest dwóch żyjących i są na tej sali. Więc chcę was serdecznie powitać, ciebie Włodek i ciebie Jurek, pan Włodek Rataszewski i Jurek Pawlak.
No bardzo miło nam tu z Jurkiem razem, troszkę i za niego, i za mnie, ale tak pewnie swoje powie. Proszę Państwa, no to był rok 62, kiedy klub powstawał.
Drugi, tak, myśmy to
Ale muszę powiedzieć, że
w 62 żeście się zapisali do Wielkopolskiego Związku Brydża Sportowego. Ale już żeście grali.
jako klub.
Tu są te dwie nagrody. W 56 roku za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju brydża sportowego Włodek wtedy wygrał ten turniej, to jest jeszcze pamiątkowe jego zdjęcie.
No tak.
A tu jest drugie takie coś, też w 50, to było w 59, tak? Pan Krzysztof Budzyński, naszej pani Ewy Krygierowej brat, pani Ewa Krygierowa z domu Budzyńska, jej brat żyje, mieszka we Wrocławiu, ale ze względów zdrowotnych i tak dalej, no nie mógł dojechać.
No, jeśli z głowy parę słów mogę, Jurek, uzupełnić. Proszę Państwa, to się zaczęło wcześniej. Myśmy już jako licealiści próbowali w brydża grywać, choć nie było wolno wtedy w liceum. A potem, kiedy już rozeszło się towarzystwo troszkę i po Szamotułach, i po Poznaniu, to już zaczęliśmy bardziej grać, tym bardziej, że nie chcę się wierzyć, ale te lata końcówki 50. to jest początek w ogóle brydża porównawczego, tak się wtedy bodaj nazywało, czyli sportowego w Polsce. Wtedy powstały związki sportowe, między innymi Wielkopolski, Poznański Związek, na którego czele stał, o ile pamiętam, pan Marian Turzański, który nam bardzo dużo pomagał. Ale jeszcze jedno, na co chciałbym zwrócić uwagę, to ten rozwój brydża wiąże się z powstaniem Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej, które powstało w 57 roku. Ono w tym roku miało 65-lecie towarzystwo.
Wyście tam grali przy bibliotece, tam gdzieś grali.
Nie, ale już początki były w klubie Atakta. Ten klub Atakta to było takie miejsce, gdzieśmy się spotykali, tam zresztą nie tylko brydżyści, również szachiści. I tam się te turnieje zaczęły. Ja myślę, że warto też przypomnieć, że to był czas, kiedy sportem generalnie w powiecie, szefem, tak można nazwać, wtedy Powiatowego Komitetu Kultury Fizycznej był pan Mizgalski. Osoba niesłychanie oddana kulturze fizycznej, sam nie uprawiał żadnej dyscypliny sportu, ale organizatorem był doskonałym. Też bym wspomniał drugie nazwisko pana Henryka Nowaka, który był nauczycielem wychowania fizycznego w liceum. Ten brydż, do któregośmy się zabrali, to w tej chwili aż troszkę śmiesznie, ale przypominamy sobie ten czas, to nie była lubiana gra w karty wówczas przez partię rządzącą, że tak powiem wówczas. To się uważało za ten zgniły zachód i ten brydż przyszedł z zachodu, podobnie jak tenis nie był popierany i inne jeszcze dyscypliny sportu. Ale myśmy raczej, o ile ja pamiętam, koncentrowali się w klubie Atakta. Także ja troszkę chciałem nawiązać do tego TKKF-u, ponieważ również turniej... Myśmy wtedy startowali, to co mówiłem, że w 62 Zarejestrowaliśmy się, tak, ale myśmy startowali jako ognisko TKKF, jako jedna z sekcji brydża sportowego i na turniejach i na meczach, ale wtedy dopiero w 62 zaczął się już zorganizowany brydż sportowy, a jak się rozwijał, to widzimy po dzisiejszym spotkaniu i po tych trofeach, które tam w tym holu.
Tych trofeów jest więcej, ale oni to wszystko mają w domu, nie? Ja mówię, przywieźcie to jest to, co klub dostał, ale przecież zawodnicy zdobywali medale, no to wszystko wzięli do domu, bo to było ich i tak dalej.
Dla klubu, ale na twoje ręce.
Dla klubu to proszę, proszę, panie prezesie. Halo, to jest wasza praca. Ja tam jestem tylko od czarnej roboty, bo oni są rządzą.
No dobrze. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie. Przyjęto zostało z dużym zadowoleniem. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, ale tak mówiąc między nami, to tak patrzę trochę i ten jubileusz się kojarzy tak jak gdyby z wiekiem. A gdzie są ci młodzi ludzie z tego młodzieżowego? Młodzieżowy klub działa też cały czas i za to też chciałem podziękować właśnie, że ta tradycja trwa już tyle lat, a staje się coraz bardziej modniejsza, bo chciałem zostawić takie zdjęcie. To jest zdjęcie oczywiście czarno-białe z 22 marca 1964 roku, kiedy razem z kolegą już świętej pamięci Romanem Ciesielskim zdobyliśmy drugie miejsce w wojewódzkim turnieju TKKF w brydżu sportowym. To jest też zasługa, prawda? I to jest też pamiątka dla Kleksa, bo to wtedy tak się ładnie nazywał, tak? Bardzo proszę, wręczam ci to.
Jak oni grali, to ja wtedy byłem chłopcem takim 15-letnim i na jakiś obóz. Dochodziłem do liceum i na jakiś obóz sportowy wtedy nas wysłali, całą grupę i na tym obozie sportowym w taką jakąś grę ludzie grali, nie? I później się okazało, że to był brydż. Szybko to załapałem i zacząłem do nich chodzić, z nimi grywać. Grało się, wtedy chodziło się po słudkach tam przy bibliotece, taki był klub nauczyciela. Chodzili nauczyciele, o Michał, twój tata chodził z mamą. Pan Bieniecki, tam Krupiński, kupę nauczycieli. A myśmy tam dochodzili, taka młodzież w moim wieku, tutaj jest mój rówieśnik Chomiński, myśmy tam też razem chodzili. Tam żeśmy się coś uczyli, grali. Grało się jeszcze w Domu Kultury.
Ja pamiętam jeszcze, jak dyrektorem był Myca, Zygmunt Kaźmierczak, pamiętacie, nie? Później Galas, wszyscy do dzisiaj dyrektorzy Szamotulskiego Ośrodka Kultury wpuszczają tam brydżystów, tam sobie można pograć i tak dalej. Później jeszcze podałem taką myśl, że może słuchajcie, my się starzejmy, może by jakiś dzieciaków, młodzież jakąś coś tego, nie? Padło to hasło, wszyscy bardzo chętnie. To, że ten klub uczniowski powstał, to ja wam powiem, ja zawdzięczam dwóm ludziom. Panu burmistrzowi Hańczułowi. Niestety bez pana by to nie powstało. I panu ówczesnemu prezesowi Wielkopolskiego Związku Brydża Sportowego. Dwóch ludzi. Dalej poszło szybko, bo z burmistrzem to tak się Hańczułem świetnie układało, że jak ja coś potrzebowałem, to cyk, chwytał co potrzebujesz, telefon, cyk, cyk. Był telefon, zaraz poszedł do szkoły, gdzie była pani dyrektorem pani Leja, Grażyna Leja i pani Hoffmanowa, zastępca. No i tam klasa właśnie mojej córki, oni wtedy mieli po 14 lat, dzisiaj ta młodzież to już ma po 35 lat, nie? Ale wtedy mieli 14 lat, to była klasa mojej córki i klasa prezesa. To był drugi klub w Polsce, w Warszawie był klub uczniowski pierwszy, a pierwszy w Wielkopolsce. I myśmy, jak się w Polsce zorientowali, że coś takiego w takim jakimś miasteczku jak Szamotuły powstało, to zaraz mnie na drugi rok w walnym tam zgromadzeniu sprawozdawczo-wyborczym Polskiego Związku wybrali mnie do zarządu głównego, nie? I razem z kolegą, też już nieżyjącym, moim przyjacielem serdecznym ze Skawiny, żeśmy utworzyli taki dwuosobowy pion młodzieżowy przy Polskim Związku. Wymyśliliśmy tak zwany BUMY, Brydżowy Ogólnopolski Obóz Młodzieżowy, który się odbywał raz w roku w okolicach lata, gdzie na te obozy przyjeżdżało z całej Polski 150, 170 dzieciaków, nie? Do tego trzeba było, kurczę, dobrych trenerów i tak dalej, i tak dalej. Ja tu już się wam przedstawię, bo tu są tacy na sali. Ale sam, żeby ich uczyć, tych żeby uczyć, to mówię, kurczę, blada, no żadnej książki, żadnej nic. No może jakiś kurs. Akurat tak się fajnie złożyło, bo PZBS ogłosił kurs instruktorski. Ale już coś wiedziałem, już byłem na kursie, już coś tego. Później z Poznania taki arcymistrz światowy, profesor Krzysztof Jasen, katedra matematyki i informatyki. Jeden z najlepszych brydżystów świata. Znaczy, przywiózł tu do Szamotuł synów swoich. Taki jeden tam miał chyba 10, a drugi miał 13. Ja mówię, jak ja zobaczyłem tego arcymistrza światowego tutaj, mówię, jak to ty tutaj, a sami mnie nie uczysz, przecież ja jestem tylko taki ten instruktor.
Niech to wszystko Janek powiada, przejdą razem z swoimi chłopakami, swoimi dziewczynami, niech jeżdżą po obozach, niech to wszystko tego. W waszym klubie nie będą, a jak przyjdzie czas, to ja ich przejmę. I to byli ci ludzie, burmistrz, tu mówię, pan prezes Poznania Wachowski i pan arcymistrz Krzysztof Jasen, którzy mi w tym wszystkim pomogli. Jak już w tym Polskim Związku byłem, to później wymyśliłem ja, to był mój pomysł, bo tego nie było, były Mistrzostwa Polski Juniorów i tak dalej, i tak dalej. Ale ja mówię, może zrobimy Mistrzostwa Polski Młodzików. I w Szamotułach zrobiliśmy 9 Mistrzostw Polski Młodzików. 9. Wspólnie z panem burmistrzem, z następnym burmistrzem Jacek później to przejął, ale tylko najwięcej by z panem Romanem to zrobiłem. A bardzo dużo, i muszę tu podziękować, pomógł mi ówczesny dyrektor Szamotulskiego Ośrodka Sportu, pan Błaszyk Tadziu.
Klub ryżowy w Szamotułach, Kleks, kojarzy mi się z wielkimi sukcesami, ponieważ byłem blisko związany z tym klubem przy organizacji różnych imprez o charakterze krajowym, międzynarodowym. No, szczególnie także propagowaliśmy brydż sportowy na terenach wiejskich. Także wielkie zasługi dla miasta Szamotuł, wielkie zasługi, jeżeli chodzi o osiągnięcia sportowe indywidualnych. Zawodnicy Kleksa osiągali na arenach krajowych i międzynarodowych. I muszę powiedzieć, że bardzo mocno rozsławił ten klub nasze miasto.
No i jak w tym zarządzie byłem, no to młodzież, Mistrzostwa Świata Juniorów, Mistrzostwa Świata Juniorów, Mistrzostwa Europy Juniorów, to trzeba było z nimi jeździć. I z nami jest mój serdeczny przyjaciel, notabene członek naszego klubu, od 19 lat selekcjoner Polski juniorów, arcymistrz brydżowy, pan Mareczek Markowski. Marku, pokaż się wszystkim. I on powoływał juniorów, do tego jechał coach, czyli ja. Nie, także troszkę po tym świecie pojeździłem w międzyczasie. I to tak trwało. Się uczyli. I nagle przyszedł taki czas, telefon komórkowy, to tamto już zaczęli, już na zajęciach było coraz mniej. A teraz jak przyszły te, jak wymyślili te smartfony, to ja wam powiem jak, bo ty się, Jurek, pytałeś, że tu nie, tego, tu jest ich 10 czy 12 tych, co wtedy mieli 14 lat, dzisiaj to 22 lata później, to wiesz ile to mają, nie? No. Część jest rozjechana po Polsce, kilku jest, jeden jest w Australii, drugi gdzieś tam jeszcze gdzieś i tak dalej, i tak dalej.
Największą naszą tutaj postacią to właściwie dwie, którym ja się może nasz klub poszczycić i osobiście ja. To jest ten najmłodszy z tego profesora Jasema syn.
Słuchajcie, ja myślę, że to nieważne, ile tych medali, kiedy i tak dalej. Ważne jest coś innego. Najważniejszy w życiu, jeśli chodzi o karierę sportową, jest pierwszy trener. Albo coś tutaj zaistnieje, albo ten człowiek odejdzie. I teraz naprawdę Jan może się poszczycić, że był pierwszym trenerem jednego z najwybitniejszych juniorów. On oczywiście jest już w tej chwili koło 30, po 30, mówiąc między nami, prawda? I Jan może się poszczycić, że był pierwszym trenerem tego chłopaka, chłopca właściwie można powiedzieć, przez pierwsze tam, nie wiem, 4-5 lat. No kiedy on przeszedł do wielkiego, że tak powiem, świata brydżowego. Ale nie powiedziałem jeszcze o dziewczynie, którą też może się poszczycić, chyba że miałeś tu w planach, to przepraszam, że ci wpadam w słowo.
Nie, nie, to wolę, żebyś ty to powiedział.
Szamotulanka, bo tamten to jednak syn tego profesora Jassema, no to Poznaniak, to już jest Szamotulanka, dobrze odmieniam? Szamotulanka? Chyba tak, nie? Szamotulanka. Nazywa się, znaczy nazywała, no bo zmieniła stan cywilny, nazywała się Joanna Sroka, w tej chwili nazywa się Joanna Brede, która zdobyła kilka medali, na przykład srebrny medal na Mistrzostwach Europy w drużynie, kiedyś zdobyła brązowy medal na Mistrzostwach Europy w parach. No w każdym razie jest to utytułowana zawodniczka w aspekcie brydża juniorskiego.
Mieli zaproszenie, ale w tej chwili trójka dzieci i tak dalej,
Mają trójkę dzieci i to najstarsze ma 6 lat. To jest co robić.
to jest tam trochę kłopotów.
Obecne na sali pani wiedzą.
A z kolei ten Paweł Jasem, o którym tu za chwilę on wam więcej powie, też został zaproszony, ale jest w Turcji, dopiero pojutrze wraca.
Też ma dwójkę małych dzieci. Aha, to tak, tego nawet nie wiedziałem.
Nie?
Paweł zdobył 5 złotych medali na mistrzostwach Europy. Przepraszam, 4 złote medale na mistrzostwach Europy, przepraszam. A ten piąty był na mistrzostwach świata. Też złoty. No i to jest naprawdę wychowanek Janka, który go ukształtował, podobnie zresztą jak Asię Srokę, prawda, czy w tej chwili Asię Bredę. I myślę, że to jest największa jego rekomendacja, jeżeli chodzi o jego zasługi trenerskie. Myślę, że w tym momencie moglibyśmy...
Że dzieciaki przychodziły, nie? Na to, żeby im pokazać. Ja tam szybciutko, to trwało 20 minut, dużą przerwę zawsze, nie? I tego pokazałem. To wyobraźcie sobie, że na zajęcia, pierwsze powiedziałem im, kiedy będą pierwsze zajęcia, ze wszystkich szkół podstawowych i ze wszystkich szkół średnich przyszło 8 osób. A na drugich zajęciach było 4.
I tego to już nie mogę przebić, nie? I to taka młodzież, że jak ja im mówiłem, że w brydżu są cztery cechy najważniejsze. Counting, czyli liczenie, thinking, czyli myślenie, valuation, wyobraźnia i anticipation, czyli przewidywanie. I najważniejsze jest liczenie do 13. Wystarczy, czy pytam się, czy umiecie liczyć do 13, oni się śmieją, nie? A ja mówię, ile jest 6 razy 7. Nie wiedział, tylko po smartfonach chwycił i tego, nie? I dałem sobie z tym wszystkim spokój, już jestem emerytem, ciągniemy to z tymi ludźmi, których w tej chwili mam. Gramy 10. rok w pierwszej lidze. Przez ostatnie lata dwie dyscypliny sportu, które robiły punkty. Lekkoatleci od twojej mamy i taty, świętej pamięci twojego taty, oni robili punkty i my brydżyści. W tej gminie i w tych Szamotułach. I była wprowadzona w tym Ministerstwie Sportu klasyfikacja gmin, powiatów i tak dalej, i tak dalej. Nie? I jak dopóki my żeśmy byli, ci brydżyści w tym, to zawsze by gmina i powiat była w górnej strefie stanów, no wyższych nawet bym powiedział. W tej chwili sytuacja jest taka, że gramy w pierwszej lidze, młodzież jakby chciała przyjść, to ja mogę 3 razy w tygodniu ich uczyć.
Ważne jest to, żeby młodzież wiedziała, że można się spotykać, że można ze sobą coś zrobić, że warto być w czymś. Nie można całe życie stać obok organizacji. Trzeba być w organizacji, trzeba jej pomóc tej organizacji, pokazać, co trzeba. I tak jak słyszałem tutaj, przecież są dobre osiągnięcia. Wszystkim, którzy są zainteresowani, życzę kontaktu z klubem.
Ale myślę, że prędzej dojdę do czegoś innego. Nie ma tu, był zaproszony też profesor Wronecki, rodowity Szamotulak, chirurg, znany chirurg wrocławski. No, notabene blisko mnie mieszkał, myśmy byli rok różnicy tylko między nami. I on jest teraz tu w Szamotułach, zdaje się, Uniwersytet Trzeciego Wieku, szefem, nie? No, ja mówię, że jak będziesz, Krzysiu, w Szamotułach, przyjdź, pogadamy, bo ja mogę, jakby jacyś starsi ludzie chcieli sobie tam w tym pograć, to ja też przyjdę tam. Ja nie mam co robić. A poza tym ja to kocham i to lubię.
Na okrągłych urodzinach Kleksa nie mogło zabraknąć okolicznościowych życzeń i upominków.
Dziękuję.
Panie wojewodo, panie burmistrzu, szanowni państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na to dzisiejsze wydarzenie. W imieniu władz powiatu składam serdeczne wyrazy uznania i szacunku. Gratuluję tego wspaniałego jubileuszu. Życzę kolejnych. Nowemu zarządowi życzę sił i wytrwałości. Myślę, że kolejne jeszcze jubileusze razem będziemy obchodzić. Pozwólcie Państwo, że na ręce pani sekretarz złożę podziękowania w formie kwiatów, na ręce pana prezesa gratulacje, a panu Janowi przekażę też skromny upominek.
Ja do życzeń pana burmistrza i pana przewodniczącego się dołączam. Życzę samych sukcesów w kolejnych latach działalności. Wszystkiego dobrego.
Radni miasta i gminy Szamotuły Jerzy Najderek, Bogdan Maćkowiak i Paweł Łączkowski.
Chciałem dodać, tutaj Janek zapomniał, że w Szamotułach jest jeszcze inna dyscyplina, która reprezentuje naszą gminę i powiat na szczeblu centralnym, Szamotulanin, które reprezentują nas w drugiej lidze centralnej.
Zapomniałem. Oczywiście, że zapomniałem.
To nasza taka trójka byłych prezesów od 20 lat z Jankiem razem to wszystko robiliśmy. Różnie to było, panie Janku, ale rzeczywiście tak jest.
Ja byłem tylko wiceprezesem, ty byłeś prezesem.
Tutaj mamy takie super, jest książeczka Akademia Pana Kleksa Jana Brzechwy na pamiątkę tego spotkania. Jankowi Grygierowi, filarowi, twórcy potęgi szamotulskiego Kleksa. Proszę bardzo, Akademia Pana Kleksa.
Rzeczywiście Jankowi Grygierowi napisali.
Nawet panu jest.
Aha, i panu Jankowi Grygierowi.
Serdeczne gratulacje.
Bardzo wam dziękuję.
Fantastyczna praca. Jesteście chyba w tej chwili najstarszą istniejącą sekcją brydża sportowego w Wielkopolsce.
Odpowiedz mu.
Dlaczego Kleks? Bo to z brydżem się za bardzo nie kojarzy.
Myśmy już próbowali dojść, nie mogliśmy.
I nie ma szans.
Nie.
Nie ma szans, tak? No bo nazwa jest oryginalna.
Ale ja sobie to tak tłumaczyłem, bo tam jednak większość tam była ludzi ze szkołą związanych.
Ach, nauczyć. No chyba tak, masz rację, chyba tak.
Być może, że któryś kiedyś, przez to kiedyś się pisało stalówkami takimi atrament i tak dalej.
Kleksa zrobił. Tak.
Po części oficjalnej miłośnicy brydża i zaproszeni goście udali się na słodki poczęstunek. Choć tym razem na stołach królowały nie karty, a ciasta i napoje, to w szamotulskim Zamku Górków wciąż można było usłyszeć i zobaczyć wspomnienia z dawnych czasów Kleksa, rzecz jasna okraszone radością i licznymi sukcesami. A czego szamotulskiemu klubowi brydżowemu Kleks życzy jego obecny prezes?
No chciałbym, żeby dalej się tak rozwijał. Mam nadzieję, że może jeżeli będzie problem z młodzieżą, to może nasze dzieci, moje czy moich właśnie znajomych, którzy razem zaczynaliśmy grać w brydża, może teraz ich dzieci i moje zaczną też grać i jeździć razem po turniejach i wtedy będziemy mogli się spotkać jako ich trenerzy czy też opiekunowie.